Cześć wszystkim, witam bardzo serdecznie na kolejnym zdrapingu. Dzisiaj premiera, zdrapeczka za 10 zł, kopalnia rubinów, do wygrania pół miliona. Jest ich 8, czyli wkład 80 zł. I zaczynamy. Pierwsza zdrapeczka z numerem 19 i szukamy tutaj rubina lub skrzynia. I skrzynia mnożymy razy 2. No to zaczynamy. Korale, dzwon, świnia, korale, bank, portfel, garniec, sejf, korona, koniczyna, księżyc, plik, dzwonek, sejf, worek, koniczyna, świnka, korona, worek i ostatni symbol to księżyc. Pierwsza zdrapeczka pusta. Kolejna z numerkiem 18. No i szukamy. Mamy korona, garnek, klucz, worek, klucz, monety, koniczyna, pierścionek, portfel, garnek, koniczyna, księżyc, bank, worek, korale, dzwonek, dzwonek, świnka, zegarek i bank. Pusta. Z numerkiem 17. A mamy safe, zegarek, pierścionek, portfel, klucz, safe, koniczyna, bank, świnka, pierścionek, korona, korona, klucz, bank, zegarek, gwiazda, dzwonek, worek, świnka i no i mamy rubina. Mamy rubina i sprawdźmy, co nam da. 20 zł. Fajnie.
Kolejna zdrapeczka z numerem 16. Klucz, świnka, bank, safe, korona, świnka, monety, plik, koniczyna, księżyc, garniec, księżyc, klucz, korale, bank, worek, zegarek, korona, pierścionek i worek. Pusta. Przechodzimy do kolejnej zdrapeczki z numerem 23. I mamy rubina. O, i kolejnego. I kolejnego. Ojej! Nie wierzę. Niemożliwe, że cała zdrapeczka będzie rubinowa. A jednak same rubiny. Ile ich jest? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Legenda. Jeżeli wszędzie było po 10 zł, to by wyszło 200, a nie ma kwoty 200, jest stówka 500. O! No, no, no. Nie, zostawimy na koniec. Będzie więcej emocji. Kolejna zdrapeczka z numerem 22. No i szukamy. Mamy portfel, koniczynka, korale, garniec, worek, worek, księżyc, korale, zegarek, portfel, plik, zegarek, skrzynia, dzwonek, plik, świnka, bank, bank, świnka i safe. Pusta. No i zostały nam dwie zdrapeczki z numerem 21. No i szukamy. Bank, plik, korale, świnka, korona, księżyc, worek, monety, safe, garnek, gwiazda, garnek, dzwonek, portfel, dzwonek, plik, safe, bank, klucz i gwiazda. Pusta. I ostatnia zdrapeczka z numerem 20. No i szukamy.
Mamy księżyc, monety, koniczyna, portfel, worek, monety, korona, dzwonek, gwiazda, księżyc, sejf, gwiazda, klucz, świnka, sejf, koniczyna, garnek, dzwonek i zegarek. Pusta. No, to sprawdźmy to, co się kryje pod tymi rubinami. A mamy tak: 30 zł, 30 zł, 20 zł, 20, 20, 20, 20, 20, 100 zł, 20, 20, 20, 20, 20, 20 i 20, 20. Dobra, teraz podsumujemy sobie. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta stówka, dwie stówki. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, trzy stówki. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, cztery stówki. No i tu mamy 40 i 60. 500 zł dała nam zdrapeczka Kopalnia Rubinów. Premiera niesamowita. Tak, jest 500 zł. Zobaczymy literki kontrolne, bo widzę, że tu jest M, M, I, dwa razy M. Pewnie gdzieś będzie trzecie te M. Nieważne. Na zdraping przeznaczyłam 80 zł. Jedna zdrapeczka dała 20, druga zdrapeczka dała 500, czyli 520 wygrane. No, niesamowite. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wszystkim życzę takich zdrapeczek w nowym roku i do zobaczenia.